Beskid Śląski to niezwykle urocze i urokliwe pasmo górskie, do którego bardzo chętnie zaglądają turyści przez cały rok, szukając atrakcji, przyjemnych szlaków, ale przede wszystkim spokoju. Najwyższymi i najbardziej dostojnymi szczytami są tutaj Skrzyczne, które trzyma tutejszą palmę pierwszeństwa, to znaczy jest najwyższym szczytem Beskidu Śląskiego. Następnie Barania Góra ze źródłami Wisły, czy też Czantoria. Jednakże warto jest się zapuścić w nieco mniej znane zakamarki tego rejonu, które są nad wyraz urocze i czarujące. I właśnie w jedno z takich miejsc chciałbym Was zaprosić w tym filmie. A konkretniej zapraszam Was na wspólną wyprawę z Wisły na Stożek Wielki. Naszą wyprawę rozpoczynamy w Wiśle z ulicy Turystycznej, gdzie też przy odrobinie szczęścia możemy zaparkować auto na bezpłatnym parkingu. Następnie udajemy się chodnikiem tuż obok urokliwego potoku Łabajów, należącego do dorzecza Wisły, i idziemy w kierunku niezwykle widokowego wiaduktu kolejowego powstałego w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden trzydzieści trzy. Wiadukt ma aż sto dwadzieścia metrów długości i dwadzieścia pięć metrów wysokości. Warto przespacerować się pod nim lub przejechać po nim pociągiem wzdłuż linii kolejowej numer sto dziewięćdziesiąt jeden. Jego budowlańcem był Ksawery Gorianowicz. Wiadukt ma siedem przęseł i zbudowany jest z betonu. Ciekawostką jest to, że linia kolejowa kończy się zaledwie kilkaset metrów dalej. Pierwotnie planowano, że będzie jeszcze dłuższa, dlatego nie wahano się użyć tak potężnej konstrukcji, jednakże wybuch drugiej wojny światowej pokrzyżował plany kolejarzom. Gdy już miniemy ten majestatyczny wiadukt, dosłownie parę metrów za tym wiaduktem skręcamy w trochę mało oznakowany i widoczny szlak zielony.
Gdy już dojdziemy do ulicy Dworcowej, skręcamy w szlak niebieski i idziemy płytową, mało uczęszczaną drogą ku górze. Cały czas podążamy szlakiem, szlakiem właśnie niebieskim. Po naszej prawej już widać nasze miejsce dzisiejszego spaceru, czyli właśnie Stożek Wielki i tam właśnie schronisko. Za jakiś czas będzie właśnie łączenie szlaków ze szlakiem czerwonym, ze szlakiem żółtym. Znaczy tak, wchodzimy sobie od szlaku niebieskiego, tak naprawdę no to od szlaku zielonego, jak wspomniałem. Ale sobie zrobimy właśnie tam takie właśnie kółko i wyjdziemy sobie na szlak już typowo zielony. Cała wędrówka nam ma zająć, zająć wedle mapy turystycznej niecałe dwanaście kilometrów. Także taka lajtowa trasa. Pogoda dzisiaj bardzo ładna. dwadzieścia osiem stopni, pełne słońce.
Jak widać, e, tutaj praktycznie jesteśmy psami na szlaku, oprócz tylko jednej pary, e, co idzie za nami. O, fuck, tutaj kałuża, nie przejdę. E, ale właśnie uważam, że to jest fajne, bo w porównaniu z zatłoczonymi Tatrami, to właśnie w tym czasie, gdzie jesteśmy my, czyli środek wakacji, połowa lipca, no to jest po prostu sami, zobacz, jesteśmy, jesteśmy sami. Po mojej lewej widać piękne Tatry i pasmo, pasmo właśnie Beskidów. No niesamowicie jest tutaj fajnie. Szczerze powiedziawszy, szukałem sam filmików na internecie, na YouTube właśnie o, o szlakach na Stożek i właśnie bardzo mało jest na ten temat filmów i dlatego też właśnie między innymi postanowiłem pokazać naprawdę, jakie tu są piękne, piękne widoki. Ten szlak jest naprawdę niesamowity. Zobaczcie. Fajnie. Nie? Sylwiu, podoba ci się?
Bardzo.
Dobrze, a tobie?
Też bardzo.
To fajnie. Po krótkim odpoczynku w niezwykle klimatycznej i bardzo widokowej przełęczy Mraźnica kierujemy się na szlak czerwony w kierunku szczytu Kiczory. A co ciekawe, miejsca wyżej położonego niż Stożek Wielki.
Tak jak właśnie było widać przed chwilą, sporo jest tu takich odcinków, gdzie są właśnie kamienie, dlatego też właśnie polecam wysokie obuwie, żeby się noga nie komuś nie omsknęła i żeby się nie coś nie skręciło, bo to różnie bywa właśnie, jak idziemy pod górę przy właśnie wysiłku. No i wiadomo, z górki też, jak już są nogi zmęczone, ta stopa nie jest czasami stabilna i możemy sobie skręcić. A my już praktycznie zaraz dojdziemy, ale cały czas idziemy pod górę. W sumie to nic dziwnego, jak jesteśmy w górach. To albo się idzie pod górę, albo się idzie z góry na dół, nie? No.
Patrz, Barania Góra pięć godzin.
No i właśnie w tej chwili weszliśmy do, można powiedzieć, Republiki Czeskiej. Tam biegnie dalej szlak zielony, który się teraz właśnie łączy z tym szlakiem czerwonym. A i tak widać właśnie jesteśmy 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 na, na dosłownie na granicy polsko-czeskiej. A tu właśnie od tego miejsca, jeżeli by ktoś miał ochotę, to zostało tylko pięć i pół godziny na e, Baranią Górę. Także spacerek stąd sobie można zrobić konkretny. Fajna dzisiaj pogoda, naprawdę oby taka zawsze się trafiała w wakacje, bo czasami do, do tego niestety nie mamy szczęścia. Tak naprawdę chyba pierwsze nasze e, wakacje, gdzie praktycznie przez cały tydzień mamy pogodę. E, I naprawdę, bo zawsze jak nam się e, przechodziło do wyjazdu, to albo na dzień przed mm, wyjazdem, albo w dniu wyjazdu się pogoda zawsze pierniczyła. I a tu mamy właśnie dzisiaj około trzydziestu stopni i naokoło Niesamowite widoki, bo dzisiaj jeszcze jest niesamowita przejrzystość powietrza. W międzyczasie będą takie przebitki z powietrza. Eee, jak tutaj właśnie latałem dronem, no to właśnie będzie można zobaczyć, jaka jest dzisiaj niewiarygodna widoczność. No dobra, to let's go. Za moimi plecami kamienny utwar, tak to jest z języka czeskiego, a z języka polskiego to zaraz na pewno tutaj wam się wyświetli. Przetłumaczę, bo tak mi tylko pokazało mapę Google. No niestety nie udało mi się wejść na dół, bo nie jestem alpinistą. Tu właśnie jest za mną łączeniem szlaków i tutaj rozchodzi się też na szlak niebieski. Jakby ktoś chciał stąd schodzić, bo tu już zaraz rzut beretem jest stożek, to ten niebieski doprowadzi do tej, do właśnie kapliczki. E, Tam gdzie my poszliśmy na, na szlak czerwony i też można było iść na szlak niebieski, ale my poszliśmy szlakiem głównym, bo przypominam, że właśnie kolory Kolory szlaków nie mówią nam o właśnie trudności, tylko właśnie który szlak jest właśnie główny. Zależy od właśnie koloru, bo często ludzie mylą, że przykładowo szlak czarny jest niby uznawany za, za najtrudniejszy, a wcale nie jest to tylko szlak poboczny, pomocniczy. A szlak główny to jest zawsze szlak czerwony. O, i tak właśnie było widać, ciekawostką jest to, że jest to najstarsze schronisko w Beskidzie Śląskim na Stożku. A po mojej tutaj lewej już piękna panorama. Jakieś małe utrudnienie tutaj na szlaku. Ale tutaj jest dużo drzew e, chyba wysuszonych czy zaatakowanych przez jakiegoś może kornika. Nie znam się, ale na pewno są to już drzewa nie nadające się do niczego. Hmm? Tutaj? Mamy już za sobą zdobytych kilka szczytów górskich, tych bardziej i tych mniej wymagających. Naturalnie, że te miejsca zaliczymy do tych drugich. Lecz widoki, jakie tu możemy zobaczyć, oczywiście przy sprzyjającej pogodzie, możemy powiedzieć, że zapierają dech w piersi. Zresztą, zobaczcie to sami.
Teraz jeszcze raz. Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy na stożku.
Tak, jesteśmy na stożku, przed nami schronisko, które ma ile lat?
Sto.
sto, czyli jest najstarszym tutaj schroniskiem w Beskidzie Śląskim. E, tu mamy widok na Skrzyczne, tam mamy widok na Baranią Górę. E, w ogóle panorama tutaj jest stąd niesamowita.
Tak.
Wchodziliśmy tutaj, wiesz ile?
Trzy, go- trzy godziny.
Trzy godziny dokładnie. Wchodziliśmy tutaj trzy godziny z małymi, większymi e, przerwami. O, coś tu chyba jedzie, jakiś traktorek Tom. E, a będziemy schodzić wedle znaku, bo będziemy schodzić inną drogą niż wchodziliśmy.
No. Półtorej godziny.
Półtora godziny. Czy tak będzie?
To przekonamy się o tym, jak zejdziemy, nie? Tymczasem ja sobie dopijam piwko, ty sobie te swoje piwko popiłeś? O Jezu, zaraz tutaj nam nas zagłuszy traktor. A co on ciągnie? Drzewo. Jak to mówią, kiedy inni mają relaks i odpoczywają, ktoś musi pracować. No jeszcze przy okazji tutaj w schronisku skorzystaliśmy z toalety, bo tu jest bezpłatna toaleta, jakby ktoś chciał za potrzebą, to, to można. Dobra, my tutaj sobie już wychodzimy i idziemy na dół. Tak, bo on w dół chodzi, to jest na... My właśnie schodzimy szlakiem zielono-czerwonym Wisła Głębce. Tu są właśnie e, drogowskazy, jak ja to tak mówię, jako zawodowy kierowca. Wisła Głębce, godzina dziesięć. Teraz już, tak jak właśnie przed chwilą mówiłem, że jest drogowskaz, to teraz jest następny drogowskaz, bo teraz już jest rozejście szlaków między szlakiem czerwonym a szlakiem zielonym, a my teraz wracamy właśnie w te miejsce, gdzie zaczęliśmy wchodzenie, czyli właśnie pod tym wiaduktem kolejowym. Dlatego się teraz udajemy na szlak zielony. No już tutaj wkraczamy w, w drogę taką płytową, ale na pewno tutaj ta droga jest szybsza, jeżeli nawet się wchodzi od, od, od Wisły. Ale polecam właśnie bardziej tak sobie zrobić widokowo, bo tu jak się schodzi z schroniska, no to mamy piękne widoki, no to, to, to fakt. Ale za to właśnie jak jest się na schronisku, tak, i komuś zależy na szybszym zejściu, to tu polecam właśnie szlak zielony do Wisły, bo jest dużo, dużo szybszy i taki bardziej chyba przyjemniejszy, tak? Zresztą to kwestia gustu.
Wcześniej powiedziałem, że tutaj jest trasa, jak schodzimy, widokowa. Nie, cofam to, co powiedziałem. Lepiej polecam wejście od szlaku, tak my zaczynaliśmy od szlaku niebieskiego, bo tu praktycznie chyba pięćdziesiąt procent odległości tego szlaku, co prowadzi na Stożek, to jest właśnie tak jak widać, jest po asfalcie. Także jak ktoś chce być <laughs> bardziej w górach, to polecam szlak niebieski, bo tu do, dokładnie godzina i jedenaście minut, tyle nam zajęło zejście ze stożka szlakiem niebieskim. Niestety w moim aparacie już się skończyła karta pamięci, a właśnie teraz doszliśmy do miejsca naszego początkowego, czyli właśnie do wiaduktu kolejowego. I tutaj jest ten, zaraz pokażę, to jest właśnie te miejsce, od którego zaczynaliśmy. No i tak de facto miejsce, od, do właśnie którego doszliśmy i tutaj kończymy. Polecam ten szlak, szlak właśnie niebieski, nie zielony, bo zielony jest właśnie taki, no jest szybszy, ale jest taki, no, no jak, jak to powiem, drętwy, <laughs> bo połowę się idzie asfaltem, a połowę idzie się ostro do, do góry. A szlak y, niebieski jest bardzo taki fajny, widokowy, jest takimi miejscami, no taki typ, typowo szlak właśnie, właśnie górski. Ja właśnie tutaj w tej chwili mijam wiadukt. O, tutaj za moimi plecami. To by było wszystko w tym filmie. Także dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam też do e, obejrzenia moich innych filmów. Jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi filmami, przyciśnij dzwoneczek. No i oczywiście zapraszam do subskrybowania tego kanału. I dziękuję. Cześć!